Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i, i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się cztery lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Po co to przywozi tutaj? Tak, żeby sobie postało?
Zamieniali te samochody.
No, nawet żeśmy nie wiedzieli, który samochód jest zamieniony, bo zawsze były czerwone.
Stanisław Gancarczyk od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku prowadzi zakład mechaniki pojazdowej w Kaninie. Naprawia, wykonuje tak zwaną blacharkę i maluje samochody. Przez kilkanaście lat pracę prowadził bez jakichkolwiek pozwoleń w tym oto budynku. Ale pomieszczenia, w których te prace, jak sam mówi, od czasu do czasu wykonywał, nie mogły być tam prowadzone, bo nie miał stosownych pozwoleń na wykonywanie tego typu działalności gospodarczej.
Z momentu protestów, którzy jak sąsiedzi wnieśli protesty, zaczęli protestować, to już nie prowadziłem tutaj działalności. Nie prowadzę, nie?
Nie wiedział, że na tego typu prace, które wykonuje, musi mieć stosowne pozwolenia.
To jest jakaś zemsta za, nie wiem, za... Trudno określić, za co to jest zrobione.
Dwa lata temu postanowił ten stan rzeczy uregulować. Zwrócił się do Urzędu Gminy w Limanowej o wydanie stosownych pozwoleń.
Ja po prostu chcę to zrobić zgodnie z prawem i wniosłem odpowiednie dokumenty, uwarunkowania środowiskowe.
Wtedy też zaczęli protestować jego sąsiedzi, którzy skarżyli się na wykonywane całymi dniami prace.
Urzędników oszukuje, przyjedzie policja, no to na płocie do bramy dopuści, dziękuję i tyle. I, i tego. Nie chcę, nie chcę ich wpuścić do środka, co tam robi. Żaluzje wyzasłaniane są w tym, w budynku. Budynek jest nielegalny i wszystko urzędnicy przytakują na to.
Jak, mo- jak możemy tutaj żyć, jak możemy dalej istnieć? Przecież nam całkowicie psychika siądzie tutaj, bo, bo słysząc takie huki, gwizdy, cięcia, szlifowania, malowania, to przecież ja nie mam prawa tutaj, mie- gdzie mieszkam, żebym przyszła z pracy i spokojnie wypoczęła.
Halina Młynarczyk ma chorego na białaczkę syna. Każdy dzień to dla niej i jej dziecka walka o przetrwanie. Ma żal do urzędników gminy, że ci w porę nie zareagowali na to, jakie prace w swoim zakładzie wykonuje Stanisław Gancarczyk. Mimo usilnych próśb i wizyt w urzędzie gminy nikt nie chciał jej wysłuchać. Dlatego też teraz z sąsiadami postanowiła zaprosić nas, aby mieć pewność, że przy drugiej już wizji lokalnej nie zostanie ona ani też jej sąsiedzi oszukani.
Nawet jest nieraz taki czas, że dziecko nie może wyjść na pole, bo tak tutaj śmierdzi. I jak on uzyska ten zakład, to nie wiem, Czy, czy moje dziecko po prostu w tygodniu nie wykończy, żeby, że, że nie pójdzie na, na drugi świat. Jesteśmy zbulwersowani po prostu tym, że, że w, idziemy do gminy, wójt nam opowiada co innego, że on by takiego zakładu nie chciał. Pan Kosiarski, jak dobrze pan słyszał, tak samo pa, mówi, że, że jest, są za blisko budynki, a mimo tego po prostu walczą, nie wiem, chyba więcej zależy wójtowi i panu Kosiarskiemu na tym zakładzie, jak tu w ogóle panu Gancarczykowi.
Władze gminy nie zgadzają się do końca z osądem mieszkańców, którzy są przeciwni powstaniu zakładu lakierniczego. Franciszek Bieda, zastępca wójta Limanowej, rozumie rozgoryczenie mieszkańców Kaniny, ale rozumie też sytuację właściciela zakładu lakierniczego, który gdzieś tę działalność gospodarczą musi prowadzić.
Na pewno zauważam tutaj konflikt sąsiedzki, ale równocześnie oczekuję na rzeczowe wnioski, które właśnie przedstawi pan rzeczoznawca.
Bo podczas wizji lokalnej obecny na miejscu był powołany do tej sprawy biegły sądowy Marek Kokoszka, który kolejno przesłuchiwał świadków.
Jestem zobowiązany do tego jako biegły branie pod uwagę uciążliwości tego zakładu w stosunku do studium, jakie obowiązuje w gminie, czyli tak zwana uciążliwość rzemiosła. Czy jest taka uciążliwość tego rzemiosła w przypadku tej inwestycji, czy takiej uciążliwości nie ma.
Nie miał łatwego życia, prócz roszczeń wzajemnych oskarżeń i pretensji musiał wysłuchać kilku historii niezwiązanych ze sprawą.
Ta sprawa jest niezwykle skomplikowana w wielu płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to są przepisy prawne, które są mało konsekwentne i mało zwięzłe w tej sprawie, jeśli chodzi o uciążliwość zapachową. A po drugie, ta sprawa jest niezwykle skomplikowana, jeśli chodzi o spór sąsiedzki.
Myślę, że się to zakończy zgodnie z prawem, bo jest na to prawo, są jakieś decyzje na to, które mają wpływ. Myślę, że zgodnie z prawem będzie podjęte stosowne decyzje, uwarunkowania.
Nie widać tej sprawy, by było zakończenie, no bo znowu się powołuje prawników, on sam się nie wypowie. My żadnych prawników nie mamy, sami sobie tego jakoś musimy radzić, bo, bo nas nie stać.
Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.